No i ich rywalizacja rozpoczęła się od napięcia na polu, ale przerodziła się naprawdę w osobistą animozję i, eska- i eskalowała do, tak jak mówiłeś, no do już rasistowskich wyzwisk. To Sergio Garcia rzucił do Tigera Woodsa w dwa tysiące trzynastym roku na The Players chyba hasło, że zaprosiłby Woodsa na smażonego kurczaka. No i to jest czysto rasistowski żart. Takich rzeczy to nie mówisz, wiesz, w, w ramach żartu do osoby czarnoskórej, bo po prostu niepotrzebne, szczególnie że w trzynastym roku no to Tiger już odleciał na po prostu jakieś lata świetlne od Sergio Garcia.
Tak jak mówisz, Tiger już odleciał na poziom, którego nikt nigdy jeszcze nie dogonił i po prostu ta urażona sportowa duma e, tego złotego niegdyś dzieciaka Sergio Garcia po prostu tak ucierpiała, że
No i co, Kuba, dziesięć lat temu się powyzywali, a jaki mamy update <laughs> na ten rok?